Agnieszka Frączek, Koty. Dzisiaj Wam opowiem o tym, jak kot z kotem darli koty. Pierwszy kotek miał ochotę igrać z drugim, jak mysz z kotem, lecz nic z tego. Drugi kot wręcz nie znosił kocich psot. Latał niczym kot z pęcherzem, miaucząc do pierwszego szczerze. Miau, gorszego nie znam trzpiota. Czyś ty, mruczał, dostał kota? Lepiej sobie siądź na płocie, bo pożytku z ciebie, kocie, tyle jest, co kot napłakał. A mysz na to, ale draka.